Pozostając przy rozrywkowej części żywota emigranta, pewnego dnia wracając po pracy późnym wieczorkiem przechodziłem przez główny plac w Firze, gdzie napotkałem się na coś w rodzaju festynu. Wyglądało to bardzo interesująco, ponieważ wzdłuż głównej ulicy odchodzącej od placu poustawiane były beczki z winem, przy których mimo późnej już przecież pory krzątali się licznie zgromadzeni turyści i Polacy. W tłumie rozpoznałem kilka znajomych twarzy, więc postanowiłem dowiedzieć się, o co w tym wszystkim chodzi. Jak się okazało, było to coroczne święto wina, które polegało głównie na tym, że trzeba było się przejść ulicą z wyeksponowanym winem, odwiedzając po kolei każdą beczkę w celu degustacji wykwintnego trunku. Na końcu tej ścieżki zdrowia znajdowało się stoisko z pieczonym baranem i jak ktoś miał ciągle wystarczająco siły, to mógł sobie jeszcze pojeść darmowego mięska. Widząc wesołe miny spotkanych znajomych, postanowiłem zmierzyć się z rzeką wina, bo przecież nie mogłem odpuścić sobie tego barana na samym końcu. Tak więc idziemy beczka od beczki, kubeczek po kubeczku i gdzieś w połowie drogi sami wyglądaliśmy jak stado baranów, a wizja darmowego jedzenia oddalała się z każdą szklaneczką. W pewnym momencie doszliśmy do wniosku, że tak właściwie to nie chce nam się już jeść, ale za to apetyt na imprezę jakoś tak dziwnie wzmagał się nieubłaganie. Wśród nas znalazł się strasznie zmęczony polski marynarz, który zwiedzał południe Europy własnym katamaranem. Kiedy ten fakt wyszedł na jaw, pomysł na imprezę był już gotowy. Postanowiliśmy wybrać się jego dwukadłubowcem na sąsiadujący z wyspą wulkan. Z całym szacunkiem do wieku naszego kapitana, no i oczywiście mając na uwadze jego zmęczenie wypitym winem, padła decyzja o przetransportowaniu go do łodzi na naszych plecach. Tak więc ruszyliśmy w drogę do mniejszego portu wyspy, zwanego Starym Portem, gdzie nasz gospodarz zaparkował swój katamaran. Muszę powiedzieć, że nie było łatwo, bo po drodze mieliśmy do pokonania setki stopni krętych schodów prowadzących w dół stromego zbocza kaldery. Ale czego się nie robi dla dobrej zabawy. Nareszcie dotarliśmy do zacumowanej łodzi. Zameldowaliśmy się dumnie na jej pokładzie i teraz przyszedł czas na popisanie się umiejętnościami żeglarskimi. No cóż, po krótkiej dyskusji doszliśmy do wniosku, że popłyniemy na wiosłach, bo po co nam żagle, przecież na wulkan nie było znowu aż tak daleko. Podniesieliśmy kotwicę, założyliśmy na czubek masztu latarkę, bo było już ciemno i nie chcieliśmy zostać przejechani przez jakąś większą jednostkę, i ochoczo z wielkim zaparciem zaczęliśmy wiosłowanie. Na początku nawet nam to szło, ale po jakimś czasie zauważyliśmy, że przestaliśmy się oddalać od brzegu, mimo że nasze wiosła chodziły jak na galerze. Pedałujemy i pedałujemy i nic. Po ponad godzinie intensywnego treningu siłowego zorientowaliśmy się, że nie podniesieliśmy jeszcze jednej kotwicy i szarpaliśmy się naszą łodzią jak pies na smyczy. Skąd mogliśmy wiedzieć, że tam były dwie kotwice? Nie pokazywali tego na żadnym filmie. Okej, uporaliśmy się z naszą niespodziewaną uwięzią i płyniemy dalej. Gdzieś w połowie drogi zgasła nam nasza latarka sygnalizacyjna, bo nikt nie przypuszczał, że bateryjki mogą nie wytrzymać do końca podróży. Tak więc w całkowitych ciemnościach wiosłujemy jeszcze szybciej, żeby usunąć się z drogi. Dobijamy w końcu do brzegu wulkanicznego lądu. Robiło się już jasno, więc przynajmniej widzieliśmy, po czym stąpamy. Wygramoliliśmy się na skaliste wybrzeże i tak prawdę mówiąc odechciało nam się zwiedzania tej ciekawostki turystycznej, no ale skoro już tu jesteśmy, to wypadałoby przynajmniej skoczyć do krateru.
Wspinamy się na szczyt z wyobrażeniem dziury w ziemi z wybuchającą lawą, ale kiedy tam dotarliśmy, zobaczyliśmy porośniętą rzadką trawką dolinę z paroma wielkimi kamorami, spod których wydobywały się śmierdzące opary, a przez środek biegła wydeptana ścieżka. Ot cały krater. Dobra, widzieliśmy wulkan od środka, teraz czas wracać do domu, chociaż do roboty to i tak już nie zdążymy. Przewiosłowaliśmy z powrotem do starego portu, wspięliśmy się na górę po krętych schodkach i wykończeni usiedliśmy na placu, z którego wyruszyliśmy. Pech chciał, w tym momencie przejeżdżała tamtędy śmieciarka z jej nadgorliwym kierowcą, który swoim sokolim wzrokiem wypatrzył mnie jak swoją upragnioną ofiarę. No to by było na tyle, jeżeli chodzi o moją karierę wyspiarskiego śmieciarza. Taka była myśl, która przeleciała mi wtedy przez głowę.